Doskonale! Skrzyżowanie dróg zostało zabezpieczone.
Sokoła jeden. Jesteśmy silnie atakowani na moście Moltkego i nie możemy się utrzymać. Oni mają helikoptery. Powtarzam, oni mają...
Dniepr? Zgłoś się! Dniepr! Czort! Musimy zabezpieczyć most Moltkiego, albo załamie się cała flanka! Romanow, wysyłam was, abyście wzmocnili sekcję B i zajęli ten most. Będziecie potrzebowali wsparcia przeciwlotniczego, żeby uporać się z tymi helikopterami. Proście o posiłki na kanale wsparcia.
Da, Amerykanie rozwalą was na kawałki, jeśli nie będziecie w stanie się zabezpieczyć, poruczniku.
Tu Mołtow. Uderzenie artyleryjskie w drodze.
Rozkaż nam przejechać. Pancerni ruszają.
Jesteście gotowi, poruczniku. Teraz ruszajcie na most, a po drodze oczyśćcie niebo.
Trafiło dokładnie we wroga.
Zbliżają się do was helikoptery wroga, poruczniku.
Namierzony helikopter został zniszczony.
Możemy przebić się przez ich linię. Pancerni ruszają.
Potwierdzam, zbliża się uderzenie przeciwpancerne, bez odbioru.
Tu ciężki pojazd, ruszamy teraz.
Romanow, kolejne helikoptery wroga szykują się do ataku.
Wracam do bazy, odbiór.
Zniszczono wrogą piechotę. Cel wyeliminowany.
Potwierdzam otrzymanie współrzędnych. Mołotow bez odbioru.
Unieruchomiliśmy cel.
Ciężki czołg w ruchu. Wróg zniszczony.
Wrogie jednostki odniosły poważne szkody. Misja ogniowa wykonana.
Zrozumiano, ruszamy.
Tu ochotnik. Namierzamy czołg.
Dobrze, że dotarłeś tam na czas, Romanow. Cała flanka mogła lada chwila paść. Teraz przepchnijcie się dalej i zabezpieczcie ten most.
Dojeżdżamy do perymetru.
Wykonany atak. Jesteśmy w drodze powrotnej. Ochotnik bez odbioru.
Rozkaż nam zmierzamy na pozycję.
Mamy most. Teraz utrzymajcie to miejsce i dajcie tu jakieś worki z piaskiem, żeby wzmocnić tę pozycję. Lada chwila spodziewajcie się kontrataku.
Jedziemy do tego perymetru. Wróg zniszczony.
Ciężka przeciwlotnicza do dyspozycji. Przemieścić się na pozycję.
Romanow, potrzebujemy też stanowisk broni przeciwpancernej. Niech wasi ludzie nie przerywają pracy.
Przyjąłem, polujemy na czołgi. Ochotnik bez odbioru.
Wykonać unik przed czołgiem.
Współrzędne docelowe namierzone, ładujemy pociski. Odbiór.
Ja, Sokół jeden. Most Moltkiego jest teraz pod naszą kontrolą, a północna flanka została zabezpieczona. Jesteśmy dłużnikami porucznika Romanowa. Poruczniku, przydzielam was do sekcji B. Właśnie formują linię bojową. Zajmijcie swoją pozycję i przygotujcie do natarcia.
Rozkaż nam przejechać.
Powinniście też skorzystać z tej okazji, aby uzupełnić straty. Romanow, przemieśćcie się z sekcją B do głównej alei i połączcie z kapitanem Malaszenko. Amerykanie przygotowują kontruderzenie. Sekcja A, nacierać! Sekcja B, nacierać! Sprawdźcie, by ten dzień przeszedł do historii, towarzysze! Sokół jeden, bez odbioru.
Tu ciężki pojazd opancerzony.
Ja, Sokół jeden. W drodze są helikoptery, które mają wam pomóc. Podziękujmy lotnictwu frontowemu, towarzysze.
Uderzenie artyleryjskie w drodze.
Sokół jeden, Malaszenko na zwiazi. Jesteśmy atakowani przez helikoptery NATO. Potrzebujemy wsparcia przeciwlotniczego.
Romanow, macie niezbędne wyposażenie. Pomóżcie kapitanowi Malaszenko, jeśli możecie.
Namierzyć i ognia! Cel wyeliminowany.
Gdzie potrzeba cień? Namierzamy wroga.
Zakończono uderzenie artyleryjskie.
Gdzie potrzeba nawiązać walkę z wrogiem?
Potwierdzono straty po stronie wroga. Małazok bez odbioru.
Gdzie mamy dać ognia? Cel zabity! Co mamy robić? Pancerni w ruchu!
Wróg zneutralizowany. Wystrzeliwujemy pocisk przeciwlotniczy.
Bardzo dobrze, Romanow. Natarcie rozwija się pomyślnie. Teraz chcę, abyście połączyli się z kapitanem Malaszenko.
Przeciwlotniczy.
Utworzycie razem formację, na którą Amerykanie rzucą się i zostaną zniszczeni.
Wykonano atak, trafiłem wrogów. Ochotnik bez odbioru.
Namierzyć ten cel i ognia.
Malaszenko, zgłoś się.
Gabarit Malaszenko, przemieszczamy się teraz na wysuniętą pozycję. Widzę już amerykańskie czołgi.
Dobrze, zaraz rozpoczną swój kontratak.
Przenieśmy Striełę na ten obszar.
Dziękuję, poruczniku, uratowaliście dzisiaj wielu ludzi. Zapamiętamy to. Małaszenko bez odbioru.
Ja, Sokół jeden. Wszystkie jednostki na miejscu, a Amerykanie zbliżają się. Sekcja A i B mają w dalszym ciągu dążyć do zamknięcia wyrwy. Natomiast porucznik Romanow i kapitan Malaszenko będą trzymać środek. Romanow, daję wam dowództwo nad wszystkimi jednostkami wsparcia ogniowego. Lecą do nas Tu dziewięćdziesiąt pięć, ale do czasu ich przybycia musicie użyć całego dostępnego wsparcia, by powstrzymać atak Amerykanów. Mamy tu pierwszy eszelon wroga. Romanow, każ w nich walić artylerii i lotnictwu.
Gabarit Malaszenko, zniszczymy drogę, jeśli wezwiemy zbiorowe wsparcie ogniowe.
Moją troską jest wygranie tej bitwy, kapitanie, a nie zachowanie miejsca na defiladę dla dowództwa armii. Kontynuujcie misję!
Zrozumiałem, Sokół jeden. Malaszenko bez odbioru.
Amerykanie rzucają do ataku wszystko, co mają. Liczę, poruczniku, że sobie z nimi poradzicie.
Gabarit Malaszenko, to wielki dzień dla macierzy i dla socjalizmu. Wkrótce Berlin Zachodni zostanie wyzwolony.
Ciężka przeciwlotnicza. Dostańcie się do współrzędnych.
Wróg oberwał. Bez odbioru. Potwierdzam. Mamy na pokładzie niezłe monstrum. Odbiór. Potwierdzam. Odpalone uderzenie ciężkiej artylerii. Mołotow bez odbioru.
Amerykanie muszą być w desperacji, skoro rzucają się na nas w taki sposób.
Da, zachowują się jak głupcy i umrą jak głupcy.
Atakuje nas wrogi pojazd.
Tu ochotnik. Wybieram się zapolować na wrogie czołgi. Odbiór. Odpalamy moździerze. Ogień zaporowy niebawem do was dotrze. Mołotow bez odbioru. Ciężka amunicja załadowana i gotowa. Sierp nadlatuje.
Wrogi cel zneutralizowany.
Ja, Sokół jeden do wszystkich jednostek. Stać w miejscu. W drodze są bombowce Tu dziewięćdziesiąt pięć, mające zająć się resztą sił nieprzyjaciela. Powtarzam, stać w miejscu. Nie wchodzić na obszar docelowy.
Docelowym został zniszczony. Bez odbioru. Unicestwiliśmy wroga w obszarze.
Ja, Berkut. Zrzucamy nasz ładunek. Trzymać się z dala. Uderzenie zakończone powodzeniem. Wracam do bazy. Berkut bez odbioru.
Zmiażdżyliśmy ich!
Ja, Sokół jeden, do wszystkich jednostek grupy bojowej. Amerykanie zostali zniszczeni i droga jest bezpieczna. Jestem z was niesłychanie dumny, ale proszę, abyście oddali honory tym towarzyszom, którzy dzisiaj zginęli. Bez ich ofiary nie udałoby nam się odnieść zwycięstwa. Sokół jeden, bez odbioru.
Więc zaczęło się.
Rzeczywiście. Zastanawiam się, jak to się skończy.
Najlepiej wkrótce. Dzisiaj zwyciężyliśmy z łatwością. Kto wie, jak będzie jutro. E, oto mój siostrzeniec Kola. Dzisiaj naprawdę się wyróżnił.
Towarzysz pułkownik, zgłasza się kapitan Małaszenko.
Spocznij, towarzyszu. To major Lebiediew.
Cieszę się, że mogę pana poznać, towarzyszu. Dzięki panu odnieśliśmy dziś miażdżące zwycięstwo.
Jeden z wielu kolejnych. Cała Europa zobaczy chwałę socjalizmu. Czy będziecie towarzyszyć mojemu wujowi?
To dla nas zaszczyt, ale powinieneś wrócić do swojej jednostki, Nikolaj. Powiedz ludziom, że jestem z nich dumny.
Będę, wujku. Zrobimy wszystko, by osiągnąć zwycięstwo w naszej wielkiej sprawie, towarzyszu majorze.
Przypomina swoją matkę.
Kilku więcej takich ludzi, a ta wojna skończy się w ciągu tygodnia.
Mam nadzieję, że macie rację, Waleriju Fiodorowiczu. Naprawdę mam.